Siemaneczko, Leczko, jestem pemol u i witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Minecrafta, to jest już trzeci odcinek na nowym serwerze. No, pierwszy odcinek na nowym serwerze, ale trzeci odcinek z Minecrafta. O. Dzisiaj jest ze mną jest mój brat Igor.
Cześć.
Będzie go słychać, bo jest koło mnie tutaj, siedzi sobie.
Tak. A ja widziałem na początku, bo mi tak zlagowało, że ja widziałem zombiaki. O tak.
No.
Trzy zombiaki.
Chodź tu lepiej, Igor.
I creeper.
Gdzie?
Tam.
Gdzie tam? Oho, idą na nas, dobra.
Plecy. Dużo?
No, trzy zombiaki. I creeper. Dobra, chodź, Igor, uciekamy. Uciekaj, nie bij! <laughs> Igor zginie. O, dobra, palą się. Palą się, mamy szansę. Może to wygramy. Bitwa z zombiakami.
A creeper?
Już no. <gasps> O! Ała! Ale mi rozsadziło. Ale Ała! Jest, dobra. Exp i trochę ziemi.
Widzisz? Nie po to się włącza trudno. Po to się włącza.
Ale Igor, weź trochę mów głośniej, bo cię może nie słyszeć.
No właśnie.
Może cię nie... Może cię nie słyszeć. Może cię nie... Niewyraźnie cię słyszeć będzie.
Ja idę.
Utopiłem krowę.
Gdzie jest?
Gdzie ty jesteś tu? O. <laughs> Dobranoc. Nara, Igor.
Help me.
Idziemy. Nara. To ja bym się...
Żelazo tutaj jest.
Tak?
No patrz.
Dobra, Igor, wychodź.
Mnie uratuj pierw.
Haber. Chodź tu, ej. Tu jest taki most.
Czekaj.
Wbijasz o ten mój most?
Tutaj jestem.
Ale chodź tutaj, patrz, tutaj masz mościk. Patrz, taki ładny. O, tutaj dołem musisz przepłynąć. Tu o.
Gdzie?
Panie, tu o. Do góry i tutaj. I przepraszam, jak mój głos będzie niewyraźny, to jestem troszeczkę chory. Taki no przeziębiony. Przeziębiony. Robimy drewno sobie. Kopiemy.
Ja idę do tego lasu.
Nie idź, no Igor, no.
No czemu?
Że spotkam jakiegoś creepera.
Może to zabije.
No.
I chwilka, za chwilę przyjdę.
Baśka już do mnie wali. Baśka Barbara.
Jestem znowu. <clears throat> Musiałem sobie coś wyciszyć. Albo za chwilę. O,
O, kurna Baśka.
Igor, zgubiłeś się chyba.
Atakuje mnie Nie, bo ja jestem w tym lesie, atakuję Bachę. Dobra. Jak mam zrobić?
Zostałeś zabity przez strzałę. Strzała cię zabiła, ty leszczu. No Igor, chodź tu, już nam robię mieczyki. Nie, to nie.
Mieczyki jakie?
No mieczyk.
Jaki?
No mieczyk drewniany, bo jesteśmy biedni.
Chyba ty. Jeszcze ja jestem bogatszy niż ty. Dwa mieczyki. Tutaj mamy nawet kuszę. Tylko że ja tutaj nie mam.
Właśnie jest kusza, jest tarcza.
A ja tutaj nic nie mam, patrz.
Bo ja ci muszę zrobić, halo.
O. O, patrz na to. Patrz na to.
Co z tego? Masz mieczyk. Weź siekierkę.
Idę na Baśkę. Może łuk dostanę?
Jak dostaniesz łuk, to łuk dla mnie.
Nie.
Właśnie, i bo właśnie tam jest dużo małów i chciałem to zniszczyć.
Bo tutaj jest
Właśnie to jest tak dziwne, że prawie w każdej dziurze jak jest, to jest tam prawie woda. Wszędzie.
chyba horda.
O mnie Baśka bije właśnie. Dwie nawet tu mam. Pa, jedną zabiłem. Ała! A tu ja umrę. Ja! Ale... Haniba, Haniba.
Biorę twoje ity.
Co ty, Igor, zabijesz? Bo ja tam miałem chyba łuk. Już, nie?
A ja za chwilę zginę. Przez tą Basia.
Chwila. To jestem lekko mi coś ścięło, więc musiałem zrobić małe cięcie, ała, ale już dostaję od niej. Bo ona ma zenchantowany łuk. Jak ja bym go dostał, ale bym się cieszył. Ale bym się cieszył, ale... Jest. Oddawaj moje item szybko.
Meczyk.
Nie masz łuku.
Nie. Siekiera. Siekiera. Dirt. Nie, dirt mój.
Dirt też jest. Crafting też mój.
No i możemy iść. Te drzewka zaś zetnę.
Po co? Tam widziałem hordę.
Poczekaj, za chwilę pójdziemy, bo ty przegrasz. Już pierwszy dead był. Dobra, Igor, idę.
Chodź.
Pum, pum, pum. Wow, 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 wow.
Bierz go, ja idę na kolejną hordę.
Tam chyba wziąłem pająka.
Bierz go.
Biorę go.
Kurwa Baśka.
Maśka?
No. Fuck. Moje ity bierz.
Ła! Poczekaj, bo ale dostałem teraz. Jak ona tu podejdzie, tylko patrz teraz, patrz. I myk, i myk. O nie, ja, o Igor, ja uciekam stąd.
A moje ity wziąłeś?
Puść mnie tu, puść mnie tu, puść mnie tu.
Moje ity wziąłeś?
Nie.
To zawracaj się. Odwrót.
Co, żeby mnie zabiła? Sam się odwracaj. Zrobię szybką taką barierę. Szybkiego tutaj na odpoczynek, bariera. Wodoodporna. O nie, robi się noc. Najgorzej, Igor.
Nie przemieniamy, dawaj.
Co tu jest? Nie, no znowu do mnie wali. Igor, pomocy. Tu uciekasz, ona mnie wali po mnie. Po mnie wali mnie. Dobra, ja robię krótkie cięcie, jak będzie dzień, to się widzimy.
O, już tam widać.
Myślałem, że...
Już tam widać.
Ale dobra. Musiałem to jednak nagrać.
Ty, patrz, tam jest.
Patrzcie. W złotej zbroi jest zombiak i ja tam właśnie do niego nie idę.
Tak.
Jest tam creeper. Ja mam bardzo malutko serduszek. Nie wiem, dobra, zaryzykuję, ale może się... No, jednak się zatrułem. Fajnie. Zatrułem się. Aha. Już jest po mnie. Mam ripie. To jak ja dostał tą złotą zbroję od niego.
Creepy! Creepy!
Creepypasta. Weź się creeperem zajmij. Już idę. Złota zbroja. Zostaw mi to, miałem. Zostaw to. To mi to po to.
Tam czwarta.
No, kochani, ja kończę ten odcinek, bo coś mi się z serwerem stało. Na razie.